Za kilkadziesiąt minut twój odlot do Nowego Jorku. Tam będziesz przygotowywał się do walki z Rafałem Jackiewiczem. Lecisz bez trenera. Jak to będzie wyglądało odnośnie twoich przygotowań?
Lecę tam po trzech tygodniach, dwunastego marca dokładnie Andrzej Liczyk dołącza do mnie w, tam w, na Brooklynie, no i razem będziemy trenować. Na razie tutaj Tomek załatwił dla mnie, że Jeff Wojciechowski ma tutaj to wszystko poogarniać, yy, więc będzie dobrze.
No rozumiem, że będziesz mieszkał w tym samym miejscu co Michał Chudycki, tak?
Nie, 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 będziemy u znajomych Tomka mieszkać, a trenować będziemy właśnie w Glenson Gym. Właśnie chciałem bardzo podziękować dla Tomka za możliwość takiego wyjazdu, bo żeby nie boks, kto wie, czy w ogóle bym odwiedził Stany. No. Bardzo dziękuję dla Tomka za taką właśnie okazję.
Kontaktowałeś się z Michałem, że przyjeżdżasz, anonsowałeś mu swój przy- przyjazd?
Znaczy, rozmawiałem z nim na Facebooku, że, że przylatuje, że tego, ale mieszkać nie będziemy ze sobą, nawet chyba to nam będzie sporo, sporo odległość dzielić nas, ale na sali będziemy się widywać.
Przez te pierwsze trzy tygodnie, kiedy nie będzie z tobą Andrzeja Liczyka, kto się będzie tobą opiekował w sprawach takich czysto trenerskich, bokserskich?
Tam któryś z tych trenerów, Tomek dla mnie mówił imię, nazwisko, ale no, nie utkwiło mi one w pamięci. Tam mam na pewno opiekę, więc będzie dobrze.
Mhm. I wszystkie, wszyscy wiedzą, że walczysz osiemnastego kwietnia, że przygotowania będą dokładnie pod tą datę.
Tak, tak, tak. Nawet tutaj Tomek załatwił dla mnie kopię walk, które stoczyłem. Jackiewicza walki są na YouTube, więc tu nie będzie problemu i razem tam z trenerem amerykańskim będziemy analizować te walki.
Mhm. A wiesz już, jaki będzie plan? Czy od razu wchodzisz na jakieś, nie wiem, delikatne sparingi? Jak to będzie wyglądało?
Nie wiem, no ale z, z tego co słyszałem amerykańską szkołę, to chyba raczej od razu jakieś już w parach coś będziemy robić.
Mhm. Denerwujesz się trochę przed tym wylotem? W sumie trochę w nieznane, bo jednak przed taką ważną walką lecisz gdzieś bardzo daleko.
Nie, Tomek mnie tu zapewnił, że y, będę na Greenpoincie, gdzie to jest dzielnica polska, dużo Polaków, y, znajomi też jego są w porządku, więc czego ja mam się denerwować? Nie, właśnie cieszę się właśnie za opcję takiego wyjazdu.
Mhm. Rafał Jackiewicz nie ustaje w, prawie, w prawieniu ci komplementów. Eee, nie wiem, czy czytałeś dzisiejszy jego wywiad w Super Expressie.
Przeczytałem, dziękuję Rafał, Rafałku Jac, Jacusiu, że mianowałeś mnie w swojej hierarchii warzywnej yy, ogórkiem konserwowym. Ale niestety ty dla mnie byłeś, jesteś i będziesz wiecznie burakiem. I tyle.
Eee, Rafał wspomniał o tym, że po przylocie ze Stanów Zjednoczonych zaproponuje ci testy dopingowe. Co ty na to?
A czemu mam się zgodzić? Ja na wszystko już się zgodziłem, co on chciał. Ja jestem czysty, nie mam nic do ukrycia, ale nie będę ciągle pobłażliwy i robił to, co on chciał. Nie, postawię na swoim i nie zrobię tych testów.
Mhm.
A od tak o.
No dobra, ale wiesz, że w tym przypadku kibice, jeśli, jeśli tak mówisz, mogą zacząć się zastanawiać.
Na czym ty się zastanawiać? Nigdy nie brałem, nie biorę i nie będę brał żadnych y, dopingów, czy nie wiem, o co chodzi, jakichś odżywek. Mam odżywki z Polski, mogę otworzyć tu zaraz torbę, pokazać, bo ogólnie muszę mieć papier, że je przewo- przewożę. Tylko to będę brał. Węglowodany, aminokwasy, co tam jeszcze jest? B C A, to wszystko.
Dobra. No, Rafałowi chodzi o to, że generalnie yy, ilość tych środków dozwolonych w Stanach, a w Europie trochę się różni w odżywkach.
Nie, no na pewno tam są y, odżywki wspomagające, na pewno, które są w Europie zabronione, ale ja tutaj, Tomek dla mnie y, kupił odżywki. Ja już nie zamierzam innych kupywać. Biorę polskie odżywki, które są dozwolone tutaj u nas w kraju i tylko na tym będę bazować.
Oglądasz cały czas walki Rafała?
Jeszcze nawet nie oglądałem.
A oglądałeś tą jego ostatnią walkę?
Nie.
<laughs> Ale będziesz oglądał.
Będę oglądał, no nie, no oczywiście, no tam dużo właśnie czasu będę miał tutaj w Białymstoku, miałem dużo spraw właśnie odnośnie tego wylotu, wizy, nie wizy, załatwianie, nie miałem nawet czasu, a, a skupiałem się tylko na wzmocnieniu się fizycznym i kondycyjnym. Tam jadę właśnie yy, technikę poprawić i tam dopiero będę to analizować.
A do tej pory ile, ile zrobiłeś już formy w Białymstoku z tej do, docelowej stuprocentowej?
No od stycznia y, zasuwam y, treningi siłowe z Grzegorzem Kozłem. Dużo biegałem, dużo pływałem. Na razie to, co miałem, to przepracowałem, a resztę właśnie y, zrobię w Stanach. I po przylocie właśnie złapać tą świeżość. Dwa tygodnie przed trzeciego kwietnia będę w kraju. Na dwa tygodnie przed świeżość, podłapać troszeczkę szybkości i boks.